Drodzy Państwo, witam serdecznie dnia 8 lutego. Otwieram sesję Rady Miejskiej w Węgorzewie w dniu 8 lutego 2024 roku. Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej nadzwyczajnej sesji, która została zwołana na wniosek pana burmistrza. Drodzy Państwo, w takim razie sprawdzę kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Na 15 radnych obecnych 12, 3 radnych jest nieobecnych. Mamy kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Na sekretarza obrad dzisiejszej sesji powołuję radną Justynę Morawską. Czy koleżanka radna wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję pięknie. W takim razie przechodzimy do punktu numer 3. W porządku dzisiejszej sesji mamy do podjęcia dwie uchwały. Są to zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Węgorzewo na lata 2024-2034 i zmiany w budżecie gminy Węgorzewo na rok 2024. Panie burmistrzu, w związku z tym, że jest to sesja zwołana na Pana wniosek, więc w bardzo krótkich słowach prosimy o wyjaśnienie tego powodu, co się wydarzyło od ostatniej sesji do dnia dzisiejszego.
Dziękuję bardzo Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Potrzeba korekty budżetu oraz wieloletniej prognozy finansowej wynika z ostatniej już z potrzeby rozliczenia w całości inwestycji realizowanej w imieniu gminy Węgorzewo przez Stowarzyszenie Wielkie Jeziora Mazurskie, Mazurska Pętla Rowerowa. Ściślej mówiąc, wynika to z sposobu rozliczenia ostatnich faktur, gdzie dokonujemy pomniejszenia przelanej kwoty z budżetu gminy o kary umowne, które zostały naliczone dla wykonawcy za nieterminowe wykonanie robót. Winniśmy tą wartość kar umownych uwzględnić po stronie wydatków w budżecie, ale też mieć odzwierciedlenie po stronie wydatków związane z tą kwotą. To jest główny jakby czynnik, ale też jest i kwestia potrzeby wprowadzenia kwoty umożliwiającej zapłacenie ostatniej płatności dla inspektora nadzoru, bo zakładaliśmy pierwotnie, że inwestycja całościowo zakończy się w roku budżetowym 2023. Niemniej w związku z opóźnieniami w wykonaniu tych prac, czyli wcześniej i to, co mówiłem wcześniej, naliczeniem tych kar umownych, cały proces, cała praca inspektora nadzoru wyszła poza rok budżetowy 23 i ostatnie faktury, ostatnią płatność musimy Musimy, chcemy zrealizować teraz, tak? Więc tą kwotę około 2000 zł, tak, na opłacenie faktury inspektora też tutaj uwzględniliśmy w tej zmianie. W związku z powyższym no bardzo proszę Wysoką Radę o zrozumienie i przychylność przy podjęciu tych zmian, które pozwolą nam w całości już zamknąć, rozliczyć temat tej inwestycji.
Dziękuję pięknie, panie burmistrzu. Czy pytania do pana burmistrza są? Jeżeli nie, to głos oddaję przewodniczącym Komisji Gospodarczej i przewodniczący radny Marek Lipski. Bardzo proszę.
Komisja Gospodarcza zapoznała się z projektem tej uchwały, wysłuchała wyjaśnień pana burmistrza i pani skarbnik i opiniowała pozytywnie zarówno jedną, jak i wynikającą z niej drugą uchwałę. Dziękuję.
Zobaczymy, jakie jest stanowisko Komisji Spraw Społecznych. Przewodniczący radny Tomasz Wierzchowski, bardzo proszę.
Komisja Spraw Społecznych jednogłośnie pozytywnie opiniuje projekty obu uchwał. Dziękuję.
Dziękuję. I została Komisja Rewizyjna. Zobaczymy, jakie stanowisko będzie przewodniczący radny Dymitr Pietrasz.
Komisja Rewizyjna jednogłośnie opiniuje obydwie uchwały.
Dziękuję pięknie. Po wysłuchaniu stanowisk poszczególnych komisji, drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. I pierwszym głosowaniem będzie to podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Węgorzewo na lata 2024-2034. I poproszę o wynik głosowania. Uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Węgorzewo na lata 2024-2034 została podjęta 12 głosami za. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego podpunktu w punkcie numer 3, to jest podpunktu B i tutaj będziemy głosowali nad uchwałą w sprawie zmian w budżecie Gminy Węgorzewo na rok 2024. Stanowiska są komisji mi znane. Możemy przejść do głosowania. Bardzo proszę. I poproszę o wynik głosowania. Drodzy Państwo, uchwała w sprawie zmian w budżecie Gminy Węgorzewo na rok 2024 podjęta 12 głosami za. Dziękuję pięknie. W taki oto sposób przeszliśmy do punktu numer 4. Są to sprawy różne i informacje. Czy drodzy Państwo macie jakieś sprawy różne oraz informacje do Pana Burmistrza? Nie ma. W takim razie przechodzimy do punktu numer 5. Zamknięcie posiedzenia dzisiejszej obrad sesji. Drodzy Państwo, zamykam sesję Rady Miejskiej w Węgorzewie w dniu 8 lutego 2024 roku. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Do widzenia.